Kupiłem w końcu bagażnik dachowy do Peugeota czterysta siedem. Jeszcze tylko dokupię dużą drabinę i pokażę Wam w innym odcinku ten bagażnik, a dzisiaj pokażę Wam, jak zamontowałem antenę i C B radio w Peugeocie czterysta siedem. Miałem taką starą antenę Lema z ciężarówki, która jest jeszcze w pełni działająca. I miałem nowiutkie C B radio M zero plus Midland, które kiedyś kupiłem i nie używałem, więc postanowiłem ten zestaw wykorzystać. Antenę przyczepiłem do bagażnika dachowego za pomocą oryginalnej śruby od tego bagażnika. Jedynie tylko dołożyłem metalową nakrętkę oprócz tej plastikowej. Yy, I pomimo tego, że to wszystko jest tutaj pomalowane farbą, to sprawdziłem multimetrem. Jest galwaniczne połączenie pomiędzy masą anteny a karoserią samochodu, co jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli taka antena nie jest połączona z karoserią samochodu, to nie działa prawidłowo, ponieważ karoseria działa jako przeciwwaga. W moim przypadku jest połączenie galwaniczne. Yy, taki uchwyt miałem gotowy z dziurami do tej anteny, to wykorzystałem. Tutaj dolutowany jest kabel, yy, koncentryczny. Następnie kabel koncentryczny z anteny puściłem tutaj, przez drzwi, przez uszczelkę. Tutaj pod uszczelką sobie idzie. Następnie tutaj pod tym plastikiem. Tutaj sobie wychodzi, idzie pod siedzeniem pasażera. I tu mam C B radio. C B radia nie przykręcałem. Wcisnąłem je po prostu na siłę pomiędzy fotel a tunel środkowy i się dobrze trzyma, raczej nie wypadnie. Tutaj przyczepiłem gruszeczkę. Yy, zasilanie do C B radia mam tutaj rozgałęźnik, do którego mam podłączony telefon z nawigacją, mój stary, i C B radio. Tam jest podłączony ten rozgałęźnik z tyłu. Niestety gniazdko środkowe, gniazdko przednie, yy, zapalniczki nie działa, więc musiałem podłączyć się do tylniego. Yy, I teraz C B radio. Yy, wiadomo, teraz jak jesteśmy w garażu, to nic nie będzie działać, bo garaż blokuje sygnał, ale podczas jazdy na pewno będę testował sobie C B radyjko, jak działa. Takie C B radio czasami może być przydatne, bo można się spytać na przykład o dróżkę innych kierowców. Na przykład jeżeli gdzieś po drodze jest jakiś wypadek, to jakiś kierowca przed nami może nas powiadomić przez C B radio, co jest czasami przydatne. Zazwyczaj C B radia są w ciężarówkach najczęściej spotykane, ale niektórzy w osobówkach mają C B radia. Na przykład mój wujek w Seacie Arona ma również C B radio, więc ja sobie zamontowałem radyjko nowiutkie. Ja